Nudno trochę, idę do mojego chłopaka. Zaraz, co on robi z tą dziewczyną?
Kocham cię!
Jejku, ja ciebie też.
Idę sobie.
Kto chce na grupę, pisze apk.
A B C.
Dobra, dodam.
Ej, robimy face reveal?
Każdy spoko.
Dobra, to ja się nazywam Maja, mam czternaście lat i to ja.
Cudowna.
Nie jest źle.
Piękna.
Dobra, teraz ja nazywam kropkę się Oliwier, mam szesnaście lat i to jestem ja.
Git.
Spoko, ziomek.
Przepiękny.
Okej, teraz mogę ja. Mam na imię Zuzia Trokiek i mam piętnaście lat i to ja.
Spoko.
Oddaj mi urodę.
Kacper, a ciebie co zatkało X D?
E, co nie, zamyliłem się. Dobra, to mam na imię Kacper i mam szesnaście lat i to jestem ja.
Mój ziomek.
Spoko.
Nie jest źle.
Ej, Zuza, chodź na P V.
No dobra.
Ej, myślisz, że będą razem?
Tak.
To co chciałeś?
Ogólnie podobasz mi się i czy zostaniesz moją dziewczyną?